Czym dla Państwa jest dobre szkolenie? Dla nas dobre szkolenie to takie, po którym uczestnik może powiedzieć: zdobyłem potrzebną wiedzę, uzyskałem praktyczne kwalifikacje i mogę z całą odpowiedzialnością polecić to szkolenie innym, a instytucja, w której pracuję, odniesie wymierną korzyść. Takie szkolenia staramy się realizować od początku naszej działalności. Ośrodek działa od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Jest częścią Fundacji Rozwoju Demokracji Lokalnej, największej polskiej organizacji pozarządowej wspierającej rozwój samorządności. Specjalizujemy się w szkoleniach skierowanych do administracji publicznej. Szkolimy pracowników urzędów marszałkowskich, gmin i powiatów, jednostek organizacyjnych samorządów, radnych, oświatę, spółki komunalne, służbę zdrowia, a także przedsiębiorców i organizacje pozarządowe. Mając na względzie wysokie wymagania naszych szkoleń, angażujemy do współpracy najlepszą kadrę praktyków z wieloletnim doświadczeniem zawodowym. Starannie dobieramy tematykę oraz programy szkoleń. Nasz zespół stara się odpowiadać na bieżące problemy prawne, jak również doskonalić wiedzę i kompetencje praktyków. Kształcimy zarówno pracowników rozpoczynających pracę w administracji, jak i specjalistów czy kadrę zarządzającą. Szkolimy w naszych ośrodkach w Katowicach i we Wrocławiu, a także w wielu innych miastach w województwie śląskim, dolnośląskim i wielkopolskim. Dla potrzeb konkretnych instytucji przygotowujemy indywidualne, dedykowane programy i projekty szkoleniowe. Z naszych szkoleń skorzystało już blisko sto sześćdziesiąt tysięcy osób.
Szkolenie jest naprawdę bardzo ciekawe. Na każdych zajęciach czy, czy, czy wykładach, na każdym szkoleniu mogliśmy się dowiedzieć bardzo, bardzo ciekawych rzeczy. Wiadomo, każde szkolenie było inne, ale na każdym szkoleniu zdobyliśmy wiedzę, która, która pomoże nam w przyszłości.
Naszym patronem jest profesor Walerian Pańko, współtwórca polskiego samorządu, jeden z założycieli fundacji, pierwszy prezes Najwyższej Izby Kontroli. Co roku wręczamy nagrody Lider Edukacji Samorządowej, zwane popularnie Walerkami, dla urzędów szczególnie zaangażowanych w podnoszenie kwalifikacji swoich pracowników.
Bardzo serdecznie dziękuję za to wyróżnienie. My cenimy tego typu wyróżnienia. Fundacji gratuluję nowej siedziby i myślę, że będzie nasza współpraca dalej tak trwała jak dotychczas.
Dziękuję serdecznie.
W ośrodku regularnie spotykają się również fora skupiające samorządowych specjalistów branżowych, między innymi Forum Oświaty, Kadr czy sekretarzy. Uczestnicy szkolą się i wymieniają doświadczeniami zawodowymi. Sami decydują o interesujących ich tematach oraz zapraszanych gościach.
Z jednej strony oczywiście każde spotkanie forum to jest jakiś tam element szkoleniowy, ale to, co zawsze podkreślają wszyscy członkowie forów, to fakt, że mogą się spotkać, porozmawiać o swoich problemach, mogą poprzez koordynatora pytać innych członków o rozwiązanie jakichś spraw.
Ośrodek to również badania i usługi doradcze, badania jakości życia, badania jakości obsługi klienta, strategie i programy branżowe, ekspertyzy i ewaluacje. Ośrodek to grupa trzystu ekspertów, konsultantów, trenerów stawiających sobie za cel szybką, praktyczną i profesjonalną pomoc. Serdecznie dziękujemy za dotychczasowe zaufanie i zapraszamy do współpracy z ośrodkiem.